21 odcinek Skibidi Trash Can. Mamy ludzi mikrofalki. Nie obejrzeliśmy poprzednio, ale mamy. Wszystkie odcinki obejrzeliśmy. Dzisiaj jest 21. O kurde, oni są brutalni. Wow. Dajcie znać, co myślicie o tej serii, czy wam się podoba. Czy lepiej oryginała oglądać. Co ten Skibidi Toilet ma na plecach? Jesus. Tytan mikrofalówka. Kurde, jak fajnie wygląda. LOL. Jest mega OP. Mega mocny. O jacie. Ten to jest toksyczny, nie? Reset. A, muzyka, prawa autorskie, co? Dziwnie ten Skibidi Toilet brzmiał. Dzięki za followka, panie Kaiserka ze sklepu. O, naukowiec, ale ten naukowiec jest w wersji jakiejś takiej młodszej, nie? Co to jest? Co tu się dzieje? Wow. Czemu on tak zaciesza? Ej, co jest? Czy on coś mu zrobił, temu tytanowi? Miło mi, że mnie codziennie oglądacie, dziękuję. Wow, ale kozacko wygląda ten tytan. Postarali się. Tylko czemu ten naukowiec się tak cieszył? On coś zrobił jemu, nie? Może go jakoś zainfekował albo coś. Fajny odcinek. Całkiem przyjemny, nie? Wyszedł 20 odcinek Skibidi Trash Can, więc jak najbardziej chciałbym go sobie obejrzeć. Zobaczymy. Fajna seria, mega, mega w ogóle jakość jest tutaj w tej serii. I tym razem tu mamy Skibidi Toilet, nie toalety, a kosze na śmieci. I będzie nowa postać. Oho. O kurde, jak to dziwnie wygląda trochę. LOL! Człowiek mikrofalówka. Tak jest. Tego jeszcze nie było. Człowiek mikrofala. Jesus Christ, co tu się dzieje? LOL, jakieś radiacje, promieniowanie. Lubię oryginalne Skibidi Toilet, oczywiście. Ohoho. Dziwne, no. Ale jakościowo całkiem niezły ten odcinek, powiem wam szczerze. Ludzie mikrofalki, tego jeszcze nie było, nie?
O, patrzcie, i teraz normalnie. Large mikrofala. Tytan o, tu tytan chyba idzie. Kurde, nieźle. Fajny odcinek. Odcinek 19. Skibidi Toilet śmietniki. Czy śmietnik. Patrzcie, ile tu ich nadciąga. To są te takie większe, które zwykle w miastach są. A i zostały zniszczone. Nie przejdziecie, zamknięte. Proszę bardzo. Tak jest. Wy też zostawcie kciuk w górę, bo ta seria jest naprawdę epicka. Wow, ale te wybuchy głośno to. Panie, okopy normalnie jak pierwsza wojna światowa albo druga wojna światowa. No kurka, tego przebito. No nieźle, moi drodzy. Robi się gorąco. O, ktoś się tu dobija. Ło, panie. O kurka. Patrzcie, jaki gościu. Cyk go w gałę, nie ma. Wygląda jak taki ten cyborg, nie? Robocop. O, o. I co teraz? O, proszę, wyjeżdża tutaj samochód. Jaki opancerzony, działko, jakiś... Ale to laser jest, nie? No, całkiem nieźle poszło. I co teraz? O, wstawaj! Wstawaj, kolego, wszystko jest dobrze, nie martw się. Lecimy, nie śpimy. <clears throat> Czemu on się chwyta za głowę? No co? Co? Co to za jakieś dziwne dźwięki on wydaje? Nie rozumiem. Oho. Laserek. O nie. O, no i ładnie. I co teraz? <gasps> Sekretny agent. On też tu jest? No to co, odcinek 18 by trzeba było obejrzeć też w naszej serii. O kurde. Alright, dzieje się tu, dzieje. Jest jakaś baza, czołg tu nawet jest. Nieźle. O nie! A nie zniszczyli go, dobra, walcz, walcz, czołgu. Patrzcie. Wszystko załatwione.
Dobra, załatwili ich, tyle dobrze. Co to jest? Agent? A to co to jest za jakiś UFO ulepszony? UFO śmietnik. No nie, czołg nam rozwalił. Co za gość. Strzelaj! Dawaj! Oj, nie działa to na niego. No to nieładnie. Skibidi Śmietniki, odcinek 17. Serdecznie zapraszam, bardzo serdecznie, moi drodzy, mamy 17 odcinek Śmietników. Będzie ciekawie, myślę. Będzie się działo, prawda? Lecimy do oglądania. Okej. Jest i nasz Tytan. W ogóle ten Tytan, jak go nazwać? Tytan Man chyba. Tytan... Nie wiem, jak go nazwać w ogóle? Wygląda w ogóle jak ta postać ze Skibidi Przyjaciel. Główny bohater tamtej serii. O, dostał okulary. Okej. Teraz będzie odporny na promieniowanie. W ogóle dźwięk z Counter Strike'a, tylko chyba z 1.6, nie? Tak mi się wydaje. Albo nawet CSGO. O kurde. No to mu pokazał, nie? Chyba się trochę zdenerwował, tak mi się wydaje, nie? Okej, lasery w użyciu. Ten ma mocniejsze, no. No dobra, czy to koniec? Co to? Wow! Nie no, to jest mega moc. Aż mu się to zepsuło, zobaczcie. Spaliło się mu to. Oj, to nie jest dobrze. A ten jak świeci. Jesus Christ, co tu się dzieje? Skibidi Toilet, ale to śmietnik. Zapraszam serdecznie, 16 odcinek. Co się tutaj wydarzy? Mam nadzieję... Co oni tutaj robią? Co on robi? Co to oni się jakoś Co? Co tu się dzieje? Boże święty. Cyk go, dobra. Ogórz... To... Ojejku, coraz większe śmietniki się pojawiają. Tego to jeszcze nie było. O, jest i tytan. Nie, to nie jest tytan. What? Ojejku, to się robi coraz mroczne, jakbyście chcieli zauważyć. Wow, nieźle sobie poradził. To jest chyba mini Cinema Man, można powiedzieć tak. Nie, tylko telewizora brakuje w sumie. On też ma jetpacka?
Co oni tu robią? Jasny gwint, czego oni tu nie wymyślą? Zobaczcie! Wow! Nieźle to było. Moi drodzy, nieźle to wyszło. Zapraszam was oczywiście do pozostałych odcinków, 15 i reszta. Obejrzcie sobie już teraz całe, całe zestawienie. Bo ten 16 odcinek był mega fajny, a teraz lecimy z resztą odcinków. Skibidi Toilet, ale to śmietnik. Odcinek 15, zapraszam serdecznie. Skibidi Toilet, ale to śmietnik, odcinek 15. Lecimy, słuchajcie, jest to seria fanowska. Nie ma tu toalet, ale za to są śmietniki, także <laughs> dość ciekawie, prawda? Co tu się dzieje w ogóle? Okej. I Smokey tworzy tę serię, zapraszam do niego na kanał oczywiście. Okej, mamy tu Large'a i on wskoczył na głowę. Okej, to chyba co się tam stało? Dźwięk był jakby z noża dostał, ale no nie wiem, a co z naszym... On jest uszkodzony, no nie. To niezbyt dobrze, słuchajcie. Naprawdę niezbyt. Odcinek 14, lecimy. Wiele się tu dzieje, mamy nowe Skibidi śmietniki. Ciekawa seria, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawa. Polecam do sprawdzenia. My oglądamy wszystkie odcinki, jakie są do tej pory. Wow, zniszczyli ten śmigłowiec. A to jest jakiś, no patrzcie, on ma czapeczkę tego, golfisty. Golfiści takie mają chyba, nie? Tak mi się wydaje. O! No, to jest niezły. To jest chyba agent, specjalny agent i tytan jakiś tam leciał. No nieźle. Ej, całkiem fajnie to wygląda. A tu jest prawdziwy śmietnik, słuchajcie. O kurka, brutalne. Odcinek 13, lecimy. <clears throat> Lecą śmietniki. Boże, ten tutaj jest taki dość długi. Znaczy długie ma te nogi. Śmiesznie ta seria wygląda, śmietniki normalnie. No, na co nie patrz? Co to jest? Sekretny agent? Co to za ludzie? Co tu się dzieje? Słuchajcie, nieźle.
Ale no mocna spluwa, patrzcie, aż uciekają. Aha, no to ładnie ich załatwiają. Jeden po drugim. Jak go nazwać? Skibidi... Jak to jest? Kamera? Czy człowiek aparat fotograficzny? Chyba tak. Sprawdźmy, w co w odcinku 12 nam szykowali. To jest kosze na śmieci, helikoptery. A ten to kto to jest? Patrzcie, jaki... Wygląda jak glitch. Glitch śmietnik. A to jest chyba lider, to jest G-Man śmietnik. O, i Tytan agent. Tu się dziwne rzeczy dzieją w tej serii, naprawdę. O, to na niego nie zadziałało. I musi uciekać. Pewnie musi uciec. No co, będzie po tobie O jas. Uciekaj, Tytanie, uciekaj. Uciekł. Uciekł. Ale jak pokonać teraz tego? Oj, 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 niedobrze. Odcinek 11. Skibidi Toilet, kosze na śmieci. No jaki ulepszony ten głośnik. Trójgłośnik. Można powiedzieć. <coughs> Ten tu ucieka. Jest i Tytan. On ma broń jak kobieta kamera z oryginalnej serii Skibidi Toilet. O wow. No to nieźle. A tu jest G-Man chyba. G uciekł, patrzcie, ucieka. No nieźle. Odcineczek 10. Okej, a co tu się dzieje? Totalna rozwałka. O, ja cię, co on ma na... To jest naukowiec? Nie. Oj, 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 mocny jest. Patrzcie, jak wszystko niszczy. No to... Kto go pokona? Aha, okej. Nie było pytania, nie było tematu.
Odcineczek 9. A tu jest rozmowa, patrzcie, to koszów na śmieci. To jest lider, taki G-Man. Ale oni są przestraszeni, chyba dali ciała. Oho. O jacie, nie zadziera się z wielkim koszem na śmieci. No panie, musisz zrobić to, co mówi, bo skończysz marnie. Jakie oczy. Mamy odcineczek 8. Tytan się bawi. Okej, nie sądziłem, że w ten sposób go. Myślałem, że go, wiecie, pięścią zgniecie, a nie takie pyk. No nie wiem, czy to wystarczy na Tytana. W ogóle ten Tytan ma twarz jak ze Skibidi Friend, ten Skibidi Toilet. Odcineczek 7. O jacie, co tu się dzieje? Kamery uciekają. Już wiemy przed czym. No, no, oj. Przykro mi. O jacie. No to było. Ale dziwnie ten Tytan wygląda trochę. Odcinek 6. O czym oni tu rozmawiają? A, o, to jest ten Tytan chyba. Czy naukowiec? O, jest duża kamera. Co on ma? Głowę Skibidi Toilet? Czas zemsty, tak jest. Odcinek 5. A patrzcie, jak ten large kamera ma ulepszone te rzeczy. To jest głośnik? To jest głośnik. Uciekaj! No nie. Odcinek 4. Oj, lepiej się schowaj się. Stary kosz na śmieci, czy dziadziuś kosz na śmieci. Oho. Oj, oj, oj. To jest ten G-Man.
Odcineczek trzeci. Najlepiej wyglądają te zwykłe kosze na śmieci parkowe takie, bo miejskie. A to jest large głośnik. To wygląda jak kamera z oryginału, nie? Bo głośniki raczej białe stroje mają, te garnitury czy koszule. No ale moc ma dość sporą. Tyle toalet pokonał. Odcineczek drugi. Ci tu rozmawiają. Szkibidi, szkibidi, pibidi, bidi, bidi. Nie warcz na mnie, co ty robisz? Odcinek pierwszy, od tego wszystko się zaczęło. Co to jest? Nie mówcie, że ten Toy Toy będzie Skibidi Toilet. A jednak nie. Nieźle.